Konińska Starówka już dawno nie przeżyła takiego oblężenia. Jarmark Świętego Bartłomieja przyciągnął tam w weekend tysiące osób i setki wystawców z różnych stron Polski z najróżniejszym asortymentem.
Przyjechałam spod Mosiny, e, chociaż pochodzę z Konina, także przyjechałam do swojego rodzinnego miasta. I przywiozłam rękodzieło, które robię razem z moim chłopakiem. Rzeczy z drewna i z kokosa, e, miski przede wszystkim, świece sojowe w kokosie, deski i różności.
To różności wyjątkowe, niepowtarzalne, których w zwykłych sklepach kupić nie można. Pani Alina przywiozła do Konina własnoręcznie haftowane torby, etui na telefony, zakładki do książek czy poduszki.
Sposób na życie, sposób na spędzanie wolnego czasu, miłość do ym, tworzenia czegoś niepowtarzalnego, no i chęć przekazania komuś coś, co po prostu jest y, jakieś wartościowe.
Było rękodzieło, ale były też i starocie, nie tylko monety i ceramika, ale także te znacznie mniej trwałe.
Przyjechałem z Celestynowa i przywiozłem wszystko, co jest związane z papierami. Stare czasopisma, stare książki, starodruki, dużo ciekawych rzeczy związanych z papierem.
A wśród nich na przykład gazety pamiętające odzyskanie przez Polskę niepodległości czy przedwojenne książki. To kolekcje zbierane latami, z którymi kolekcjonerom nie zawsze łatwo się rozstać.
Wyjątkowe, ale no część się zostawia w domu. <laughs> Ale w domu już nie ma, nie ma gdzie. Nawet już, nawet obrazy to już mam wszystkie ściany w obrazach. Czy nawet w szkle to również na komodach to też to wszystko stoi, w zegarach również. Ale już nie ma gdzie kłaść, naprawdę.
Na jarmarku można było też wesprzeć konińskie organizacje i placówki.
Drugi raz z rzędu zbieramy pieniądze na wyposażenie różowych skrzyneczek, które są umieszczone w konińskich szkołach podstawowych. Skrzyneczki stoją, ale niestety puste. Sprzedajemy własnoręcznie zrobioną przez nas konfiturę borówkową. Do tego jest voucher do mikroskali i herbatka.
Przyszliśmy z książkami, z rzeczami różnymi, wszystko, co w domu komuś było niepotrzebne, a komuś się może przydać. Jak najbardziej próbujemy zdobyć jakieś fundusze.
Ale jarmark to nie tylko handel. Były też spacery po Koninie z przewodnikiem, a w domu Zemełki można było posłuchać wykładów o historii regionu.
Pułki były rozsiane po królestwie.
Była to już siedemnasta odsłona jarmarku Świętego Bartłomieja.